Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj wam trochę tak pokażemy bardziej, jak to wygląda u nas, gdy kury nie są otwarte na dwór, Bo pada deszcz.
Bo pada.
Znaczy, no teraz chyba nie pada, ale ma padać cały dzień, więc jak mamy je wypuścić na powiedzmy pół godziny i później je mamy lecieć zamykać, no to tak nie za bardzo. Więc wam pokażemy, jak to będzie wyglądało. I to też będzie już któryś odcinek z daily, na razie będą. Zobaczymy, kiedy dotrwamy z tym codziennym nagrywaniem. Znaczy tam nie codziennie, to tam jak raz się na przykład zapomni, czy ten, to tam chyba są cztery na zapas, czy coś takiego, więc jest trochę nagranych już tych odcineczków. Bo też ruszamy z daily, to już wam pokażę kiedy. Tak dokładniej, bo jak mamy nasz kalendarz, to od dzisiaj będziemy sobie nagrywać już codziennie i już tego rusza daily <laughs> 17, czyli od tego już możecie oglądać nasze filmiki codziennie. A my najpierw zabierzemy się to, co zawsze robimy na początku, czyli jak nie trzeba nic powymieniać, no to wypuścimy kwoki i zaraz pozmieniamy u kurczaków. Zaraz przejdziemy najpierw tutaj, otworzymy tą kwokę. One pewnie myślą, że na dwór, ale niestety dzisiaj nie możecie. Więc kwoka jest, jajeczka też są.
Trzy brahmy, kokin karzełek jeden i dwie nioski.
Teraz przejdziemy.
Bo miała dwa szabo, ale nie zalężone.
Teraz przejdziemy do kwoki szabo.
Szabo ma za 2 dni lęg, więc może dzisiaj tam coś już być nadziubane. Silki też wam zaraz pokażemy, a czyli silkę z kurczakami. Znaczy, widzieliście wczoraj, ale wam dzisiaj pokażemy, jak tam u nich.
Więc co, pokażemy, czy może? Chyba nie, bo nic nie słychać. No jeszcze nic nie ma, więc idź. Ale może nadziubane któreś będzie? To jak widzicie nie jest. Może to duże? Też nie.
Najwięcej teraz na zimę będziemy mieć niosek niż tych naszych, bo tych niosek musimy dawać więcej, bo naszych było już coraz mniej, jak te brahmy nasadzaliśmy i wszystko.
O, a tu jest... Tu nie jest nadziubane, ale czuję kurczaka w środku.
A silki nie wiadomo, czy był opóźniony, czy nie był opóźniony, bo było niby na niedzielę chyba. No, na niedzielę, ale nie wiadomo, bo w środę się dopiero wszystkie wylęgły, więc nie wiadomo, czy to na pewno na środę było, bo może wam się pomyliło. Bo się wylęgły, dwa się wylęgły w poniedziałek, chyba 5, jedzenie będzie nas czas.
I wody też.
No to nagramy wam, bo u nas u Tofilów nie ma co do roboty. No i u Silek na pewno wodę będzie trzeba nalać, a nie wiem, bo jak w kurniku, nie wiem, czy lepiej nie zamknąć, bo ta głupia. <laughs> Albo poczekamy może i wam zaraz ogramy. Jak ten.
To może ten. To zróbmy tak, że teraz pójdziemy tutaj po wodę, żeby się może kwoka napiła. Pozmieniamy kurczakom i później pójdziemy, na końcu pójdziemy po jedzenie tutaj. A jeszcze przed tym pójdziemy tam do tamtych w drugim kurniku. Więc tutaj tylko zakryję na razie te jajka, bo tutaj u Szabo to nie wiadomo, co średnia zrobi.
A się dawno już tak nie robiła, no ale w kurniku jest, to może tak sobie pokopać ich. A tam za dwa lęk to szkoda będzie. Znaczy ogólnie jak jakby nie był lęk, to szkoda jajek, bo...
Więc weźmiemy teraz setą wodę i widzimy się za chwilę.
Teraz lejemy wodę do szabo. Do silek. Zobaczymy, a czy ich u brachmy chyba będzie trzeba, bo brachmy chyba nie miały zmieniane wczoraj i przedwczoraj nie wiem, ale wczoraj chyba nie miały, więc zobaczymy. A silki nie wiem, bo wczoraj lałem rano, to mogą mieć czystą, bo one jak w kurniku to... A się właśnie brudzą, no ale miały czystą, więc zobaczymy. I te silki te tam w gnieździe weźmiemy, ale to nie na odcinku, ale musimy wziąć kartony i dać im tam już gniazdo, żeby se mogła mała znosić jajka, bo ona tam znosi gdzieś indziej, no ale tam może też będzie mogła znosić. Tam jest ulubione gniazdo białej, tam gdzie siedziałem. Ale biała teraz nie poznosi kilka miesięcy. No chyba się tydzień chodzi i zniesie. Ale to nierealne raczej.
Nie, bo muszę najpierw jej się te jajka wewnątrz odbudować, a to jak są kwoki, to
Tylko najkrócej u nas kwoka miała kurczaki 5 dni, ta niebieska. Bo miała te swoje jajka takie malutkie i myśleliśmy, że będą dobre, a tutaj takie małe kurczaki się wylęgły i już poki. Ale to już wiemy, że od niej jajek mamy nie dawać.
Ale to nie wiem, czy jakaś wada genetyczna, czy to...
No. Znaczy no bo ona zaczęła nieść jak miała 5 miesięcy, więc może też dlatego takie małe jajka znosiła.
My też tutaj mamy, tutaj może wam troszkę Szabo pokażę, bo je...
Możesz pokazać, które pójdą na sprzedaż niedługo.
No wiem, <laughs> bo ich mało chyba teraz na odcinkach jest, a to jest u nas pierwsza rasa, więc musi być doceniona też na odcinkach.
Więc też tutaj może najpierw pokażę, co pójdzie na sprzedaż. Więc pójdzie ten kogut, co tutaj się chowa. O, ten. Ja się może tak wam, o, zoomuję bardziej.
On jest starszy od tamtego, ale tamten ma ładny ogon i lepszą budowę. Znaczy budowę to może nie lepszą, ale ogon ma fajny.
Ten pójdzie na sprzedaż, tylko nie wiem jak tam wam go odsłonić bardziej. Tylko że już kupców mamy, więc nie musicie pisać w ten, na przykład czy byście, jakbyście chcieli, to nie musicie nic ten.
Kochiny możesz też pytać, bo kochiny, nie mamy kupców na kochiny jedynie. Bo to już mamy, jak to oglądasz, pewnie są już szkoda, znaczy nie wiem, może jeszcze nie, ale...
I tego porcelanowego szabo też możecie się, jakbyście chcieli.
No. Bo też musimy go wystawić, bo jeszcze go nie wystawiłem, bo kurczę, ale dopiero jak jeszcze raz go wystawię.
Te trzy też pójdą, te niebieskie.
I tam w gratisie jeden też mamy panu, bo nie mamy co z nim zrobić, znaczy no, on pójdzie, by był się na sprzedaż, to też często tam 25 zł. Bo tutaj też jest jeden czarny, młody, jeszcze jeden jest, ale tutaj on niech tam się męczy i później coś jest jakoś, bo on jest młody jeszcze tam.
Tam jest jedna kurka jakby co, ale te trzy koguty niebieskie co tu są, bo tutaj ta jest kurka.
Ale widać po grzebieniach te koguty. Ale niektóre, one mają takie duże grzebienie, bo one szybciej rosną na przykład, bo one na paszy były długo. Bo ten czarny jest od nich starszy, ale zobaczcie jaki jest od nich, znaczy nie wiem czy młodszy, no ale widać po grzebieniu, że taki mały i taki trochę mniejszy jest.
No.
Ten czarny tam jest. A on, bo on jeszcze będzie na sprzedaż, znaczy no jak chcecie, to możecie się pytać o niego, bo on jeszcze nie jest wystawiony, ale
Z kogutów jeszcze idzie, ten idzie.
on, panu damy w gratisie go, bo on tam.
I nie wiem czy któryś, a.
My już mamy wysyłać, bo
I najgorsze co chyba może być, to niestety, ale ten idzie.
no.
No niestety, ale musimy zmienić tą krew. Nasz najładniejszy, pierwszy kogucik. No niestety przyszedł jego na tej hodowli koniec. Mamy nadzieję, że tam będzie się dobrze czuł.
Musimy wysyłać, bo ten, no bo już kurczaki jak się wylęgną, to albo są już takie, później zdychają, a się nie wszystkie, bo wiadomo, tam przeżywają, no ale albo są jajka niezalężone, albo niektóre tam zdychają, więc no musimy już, bo szkoda męczyć kurek, tych kurczaków małych, no i też ten. A też nowa krew to te kurczaki, no on, ten kogut, ten biały będzie tylko spokrewniony z tymi kurami. No tylko z tymi 5 kurami będzie spokrewniony. I ten pszeniczny.
Bo zostawiamy koguta właśnie tego i tego.
Ale to jest pierwsze pokrewieństwo. I ten. I tak samo u nas tam te, z tymi starymi nie są spokrewnione, bo dopiero są młode.
Znaczy, no najprawdopodobniej on będzie możliwe, że z tą kurką, a biały raczej z nikim, no bo by musiał być z białymi, bo od rodziców, a tam pan miał wszystkie swoimi kolorami, więc Więc to raczej jakby było pokrewieństwo, to tych samych kolorów, bo tam pan miał tak jakby posegregowane kolorami. Tam miał na przykład białe, srebrno-pszeniczne, złoto-pszeniczne osobno, porcelanowe osobno. Tam nie pamiętam, jakie jeszcze tam pan miał barwy, ale...
No, po prostu on ją sprzedał tylko za 10 zł nam, bo on ma na krótkich nóżkach, a my się wylęgły na tych dłuższych, bo to są na tych trochę dłuższych nóżkach. A nam tam obojętnie, bo my i tak mamy większość na dłuższych. Na przykład taki ten właśnie biały jest na krótkich, albo ten porcelanowy, no ale te nasze młode są na długich. Znaczy nie są na wiadomo, takie długie, aż że moje kury są takie większe o wiele, ale nasze są takie na średnich.
Bo jakby my na ten... Znaczy, przynajmniej na ten moment nie kupujemy kur na wystawowej takiej klasy, bo nie uważamy, nie potrzebujemy takiej jakby potrzeby mieć, żebyśmy mieli jakieś takie najlepszej budowy.
No my tak hodujemy dla pasji, a nie ogólnie, żeby tam tylko, żeby na wystawie jak mamy piękne kury. To bo nasze dla pasji, bo też tam ten miejsce.
My zamiast jeździć na wystawy, bo nie mówimy, że ludzie, którzy jeżdżą na wystawy, są jacyś inni, czy tam jacyś, bo to też fajna sprawa jest, ale my też nie mamy po pierwsze z kim jeździć,
No.
no i nie mamy też za bardzo na przykład czasu, żeby na takie rzeczy jeździć, bo teraz szkoła, no to
No też teraz wiadomo, że my chcemy mieć coraz lepsze już kolor, ogólnie kolory i kury, bo coraz bardziej u nas widać te postępy lepsze. Bo na przykład silki też tak szukamy teraz na przykład nie białe, czarne, tylko takie właśnie kuropatwiane, takie różne tak samo z tymi, bo teraz no widzicie, jako koguty pszeniczny biały, a nie na przykład czarne, bo czarne to bez sensu trzymać, jak mamy same czarne, a tak na przykład mamy kurę, teraz koguta będzie ten biały z pszenicznym i kury różnokolorowe, to będzie różne, bo u nas jak jest kogut ten biały z porcelanowym były, to tylko się lęgły niebieskie, czarne i czasami białe.
i czasami białe, to było...
No i porcelanowy czasami tam się wylęgł, no ale to tak.
Ale to białe to było mega rzadko, my chyba przez nie wiem ile, z półtora roku mieliśmy, nie wiem, z 3 białe, 4, więc...
No. A jak ten to albo jakaś kokcydioza, tak, bo pamiętam, że chyba dwa lata jak były, to jakaś kokcydioza była i nam niestety mieliśmy ten tam lekarstwo na kokcydiozę, ale nie udało się. To tam mieliśmy te witaminy i ogólnie, ale ten tam idzie kurnik. A też na pewno jak będzie jak trochę pieniędzy, no to na zimę kupimy też witaminy tam jakieś może z dwie paczki, no bo zima to więcej będą chorować kury, wiadomo. A też teraz niedługo będziemy ocieplać kurnik, tylko musimy deski zrobić, a tak to będziemy ocieplać kurnik tam ten drewniany, to też nie ma sensu, bo to jest ceglany. Ale drewniany trzeba ocieplić, bo jak będzie zima, no to tutaj będzie tam, jak będzie na dworze minus 20, to w kurniku będzie minus 10.
Dobra, my na razie zrobimy cięcie, żeby ten odcinek nie miał z pół godziny, bo trochę się teraz rozgadaliśmy, a się nic nie dzieje takiego. Więc jak wejdą kwoki, coś zaczniemy robić, to pokażemy wam.
Dobra, więc teraz już kwoki se weszły na swoje miejsca. Później to tylko jedzenie i teraz kurczakom podmieniamy, ale to już poza odcinkiem, bo teraz jeszcze zaraz musimy ich jeszcze deski zrobić na to ocieplenie kurnika.
Lej szacunek jeszcze.
Więc tak z godzinkę se porobimy. I no, to my wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!